Możesz, tylko jak już wyjdziesz, to pociąg odjedzie i <laughs> wyjść możesz.
One nie stoją piętnaście minut jak przedtem.
A.
No, ale patrz.
Błyskawicznie odjechał.
Ekspresem.
Co?
Błyskawicznie odjechał.
Jakby się spóźniła, no to To tyle.
To tyle.
No ale trzeba, trzeba liczyć się z tym, że on, on był punktualnie praktycznie,
Nie będzie czekał.
Tak, tak.
tak, tak, tak dobrze.
Tuńka, tu zaraz będziesz miała Tarnów, pisze, o. Tablica tam dalej.
Mhm, mhm.
Mm. A ty wczoraj była tu.
Mhm.
Mm, tylko nie z tej strony.
Wczoraj była.
Pogróżkiwali.
Tak.
A, no to nie to.
O, jedzie.
Dzieci śpią, to nie można być.
Dziękuję wam. Z wózkiem jestem z minibaru.
A możemy otworzyć tu? Nie, bo dzieci śpią.
Można, należy, bo ja muszę przyjechać z wózeczkiem, a trzeba się ze mną minąć, tak? Trzeba tak robić, żeby był. Państwu również dziękuję. Superowo. O, dobrze, dziękuję wam serdecznie. Udało się.
No, udało się prawie.
Przepraszam.